Bardzo proszę, pan Emil Wiatrak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja też chciałbym zgłosić wniosek o zmianę porządku i teraz go odczytam. Zgodnie z artykułem 27 ust. 2 Statutu Gminy Wołomin oraz na podstawie artykułu 19 ust. 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym zwracamy się do Pana Przewodniczącego z wnioskiem o wprowadzenie do porządku obrad sesji Rady Miejskiej w Wołominie w dniu 29 stycznia 2014 roku następującego projektu uchwały w sprawie odwołania przewodniczącego Rady Miejskiej w Wołominie Marcina Dutkiewicza.
Zgodnie ze zmienionym porządkiem obrad, pierwsza uchwała w sprawie powołania przewodniczącego Rady Miejskiej w Wołominie. Proszę Państwa, ja jeszcze pozwolę sobie dwa zdania w tej kwestii. Na początku dzisiejszego naszego spotkania, czyli o godzinie 12, udzieliłem Państwu niezbędnych, wymaganych prawem wyjaśnień potwierdzających zgodność działania w zgodzie z prawem i ustanowionymi przepisami mojej żony i moim. Każdy na swojej płaszczyźnie. Żona w zakresie uczestnictwa w spółce, a ja w funkcji sprawowania mandatu radnego i pełnienia funkcji przewodniczącego Rady. Dla wielu Państwa tutaj obecnych na sali prawdopodobnie z przykrością należy stwierdzić, że żaden punkt, czy w żadnym punkcie takie naruszenie prawa nie nastąpiło. Nie miało miejsca. Wszystko odbywało się i odbywa zgodnie z prawem. Państwo pozwolą, że do kwestii etycznych, które były tutaj poruszane, ja się nie będę odnosił, bo etyka to jest to, co każdy z nas ma w sobie. To, co każdy z nas wyniósł z domu tak naprawdę. Potwierdziło się niestety to wniosek, jaki mi się nasuwał przez ten miesiąc, że moje wyjaśnienia nie spotkają się ze zrozumieniem, czy dla wielu radnych będą niewystarczające i nie takie, jakich by oczekiwali. A to jest tylko i wyłącznie potwierdzeniem tego, że clue tej sprawy nie było wyjaśnienie powstałych wątpliwości, tylko daleko idąca gra polityczna. Gra polityczna osób działających we własnym partykularnym interesie. A niestety nie do tego zostałem powołany przez swoich wyborców. Sprawą bardzo ważną dla mnie jest sumienne wykonywanie swoich obowiązków, tak samorządowych, jak i zawodowych. Jednak wartością nadrzędną, niepodlegającą żadnej dyskusji jest bezpieczeństwo i spokój mojej rodziny. Dlatego nie mogę sobie pozwolić na to, żeby w dalszym ciągu sprawa ta była przedmiotem dyskusji, chociażby tu na sesji, bo na kuluarowe nie mam wpływu i nie mają one dla mnie najmniejszego znaczenia. Walka wyborcza idąca w tym kierunku i w taki sposób nie leży w obszarze moich zainteresowań. Mam nadzieję jednak, że moja trzyletnia praca z Państwem tutaj, tu zwracam się do Rady, nie pozostanie niezauważoną. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować za naszą właśnie trzyletnią współpracę, za wyrozumiałość, jaką Państwo mi okazywali i za okazywane w tym czasie zaufanie. Szanując Państwa czas i mój, mimo tego, że już jest godzina prawie 18, mając świadomość, że Rada Miejska wybiera i odwołuje przewodniczącego Rady Miejskiej, bo to jest tylko funkcja, a funkcję się i stanowiska czasami piastuje, a człowiekiem się jest. Chciałbym, nie wiem, czy oszczędzić to jest dobre, ale nie zmusić Państwa do podejmowania trudnych decyzji, bo takich jako radnym Rady Miejskiej nam nie brakuje. Na każdym kroku musimy podejmować decyzje trudne, decydować, co jest ważne, a co jest ważniejsze dla naszego miasta.
Wobec powyższego w tej chwili rezygnuję z funkcji pełnienia przewodniczącego Rady Miejskiej w Wołominie. Do czasu powołania nowego przewodniczącego proszę, aby wykonywanie obowiązków przewodniczącego przejął starszy wiekiem wiceprzewodniczący Rady. Jednocześnie chciałbym jeszcze raz Państwu wszystkim podziękować. Pozwolą podziękowania, to wstanę przede wszystkim panom burmistrzom z imienia i z nazwiska: Ryszardowi Madziarowi, Grzegorzowi Mickiewiczowi, Sylwestrowi Jagodzińskiemu, Państwu radnym, naczelnikom poszczególnych wydziałów merytorycznych, prezesom spółek, dyrektorom jednostek organizacyjnych, pani skarbnik również, tej chyba zadawałem najwięcej głupich pytań, przewodniczącym rad osiedlowych i sołtysom. Mam nadzieję, że będziecie Państwo mile wspominali te 3 lata, które razem ze sobą pracowaliśmy. Dziękuję bardzo.
Jeśli mogę również słowo, Panie Przewodniczący, dziękuję w imieniu własnym, myślę, moich współpracowników za 3 lata współpracy. Myślę, że wiele rzeczy nam się udało zrobić w naszym mieście i myślę, że dalej będziemy starać się iść w tym kierunku, aby w naszym mieście dobrych rzeczy jak najwięcej się zadziało. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, o której, przepraszam, nie powiedziałem. Emocje w tej chwili dla mnie są ogromne. Państwo wybaczą, że wracam jeszcze do tego. Klub Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miejskiej razem z klubem Wspólnoty Samorządowej tworzyli koalicję rządzącą. I to jest to, co chciałem Państwu powiedzieć. Tworzyli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę Państwa, wydaje mi się, że będzie nie tylko działał przewodniczący 3 minuty.
Dziękuję. Proszę Państwa, powiem w ten sposób, że ja kiedyś też przeżywałem taką chwilę.
I też miałem możliwość wybierania tego, czy być człowiekiem, czy przewodniczącym. I ja gratuluję Marcinowi odwagi, ale także takiej dojrzałości. I powiem w ten sposób, że wybrał to, co jest najważniejsze chyba dla nas wszystkich, czyli dobre imię, a także życie i rodzinę. Myślę, że powinniśmy my wszyscy też się kierować takimi normami. Ja Marcinowi serdecznie dziękuję za przykład, jaki przed chwilą przedstawił. I tak jak myślę, że przede wszystkim powinniśmy się sami zastanowić nad tym i to, co mówiła koleżanka Joasia, że niech ten, kto czuje się niewinnym, pierwszy weźmie w ręce kamień i spróbuje w kogoś tym kamieniem rzucić. Ja jeszcze raz, Marcin, Ci serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję i naprawdę wielkim szacunkiem, sądzę, wszyscy z tego powodu Cię darzymy. Bardzo dziękuję. Tak. Proszę Państwa, to, że Pan Przewodniczący złożył rezygnację, to jest jedna sprawa, ale Rada musi nad tym zagłosować. Głosowanie, z tego co pamiętam, może być głosowaniem jawnym. Ja za chwileczkę dam głos. Czy przed tym? Tak, musi być głosowanie. Słucham? Musi być głosowane. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, ja pozwolę sobie zacytować przepisy ustawy. I są bardzo krótkie i bardzo czytelne. W przypadku rezygnacji przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego Rady lub wiceprzewodniczącego Rada podejmuje uchwałę w sprawie przyjęcia tej rezygnacji nie później niż w ciągu miesiąca od dnia złożenia rezygnacji. Dziękuję.
No jest wyjaśnienie, jaki mamy termin. Niemniej jednak to musimy i tak poprzez głosowanie jawne odbyć. Przepraszam bardzo, Andrzej Żelezik.
Ja myślę, że wszyscy tutaj nie będziemy pewnie głosu zabierać, ale jako senior tejże rady myślę, że też chciałbym tutaj pogratulować ustępującemu przewodniczącemu po prostu tego, że honorowe takie wyjście przyjął. Jednocześnie naprawdę bardzo szczerze podziękować za trzyletnią pracę tutaj z nami, za prowadzenie Lat, bardzo wzorowe prowadzenie. Mogę to powiedzieć, bo sam kiedyś tę funkcję sprawowałem. Naprawdę bez żadnych zarzutów prowadził te sprawy. A że teraz się jakieś tam okazało istotne sprawy, dla których w rezultacie, jak powiedziałem, przyjął bardzo honorowe rozwiązanie. Za to mu serdecznie tego mu gratuluję i myślę, że jestem wyrazicielem zarówno wszystkich uczestników, znaczy członków Rady Miejskiej, jak też i przychodzących tutaj przedstawicieli rad osiedlowych i sołeckich i po prostu naszego społeczeństwa serdecznie podziękować za to, że pełnił tę funkcję z godnością do końca, można powiedzieć, do wtedy, kiedy sam złożył rezygnację. Serdecznie dziękuję, panie Marcinie.
Proszę Państwa, więc po pierwsze mamy te 30 dni na... Proszę bardzo, Panie mecenasie.
Przepraszam, jeszcze gwoli, że tak powiem, rozwinięcia, bo zacytowałem pierwszy, znaczy ustęp piąty. Jest jeszcze ustęp szósty, który, no, chcę, żeby Państwo radni mieli pełne spektrum. Brzmi tak. Niepodjęcie uchwały, o której mowa, tą, którą z ustępu piątego, w ciągu miesiąca od dnia złożenia rezygnacji przez przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego jest równoznaczne z przyjęciem rezygnacji przez Radę Gminy z upływem ostatniego dnia miesiąca, w którym powinna być podjęta uchwała. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Więc tak, mamy na to 30 dni. Sądzę, że czas już się zbliża, taki bardziej wieczorny niż popołudniowy, więc przystąpmy do następnego porządku naszych obrad, czyli podjęcia pozostałych uchwał. I tak, pierwsza uchwała jest w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Wołomin na rok 2014 rok. Państwo wszyscy otrzymaliście projekty uchwał. Jest pytanie, czy ja mam czytać?
Czy my nie powinniśmy przegłosować zmiany?
No właśnie tak. Panie mecenasie, bo tak, mieliśmy w punkcie wpisane wybór, znaczy nie wybór, tylko odwołanie przewodniczącego. Co w takiej sytuacji rezygnacji przez pana przewodniczącego? Czy to jest wystarczające już to oświadczenie? Czy zmieniamy porządek obrad? Czy to ma być w ramach porządku obrad?
O, teraz. Przepraszam, bo mikrofon, przez to jak prezydium rozmawia, no to niestety wszystkie mikrofony tutaj są blokowane. W moim odczuciu najlepszym rozwiązaniem w tej obecnej chwili by była sytuacja następująca. W związku z tym, że jakby uchwała stała się bezprzedmiotowa, Jeżeli by wnioskodawca, ale to jest moje, że tak powiem, zdanie, dlatego że no, powiem tak, przepisy w tym względzie nie są do końca jasne, nie precyzują. Jeżeli by wnioskodawca tak naprawdę cofnął, wnioskodawca uchwały cofnął, że tak powiem, swoją uchwałę, to siłą rzeczy możemy przejść według mnie do procedowania nad pozostałymi punktami w ten sposób.
Okej. Więc w takim układzie ja proszę o tych, którzy wnioskował, czyli Emila, o decyzję, czy wycofujemy tę uchwałę, czy zaraz przegłosujemy. Tak.
Myślę, że... Halo? Myślę, że w imieniu wnioskujących mogę cofnąć ten wniosek, także cofamy.